Cześć wszystkim, Viper 2006. To, co widzicie, to nie zakwit pierwotniaków, a kurz po bitwie, która właśnie została zakończona. A mianowicie przyśniło mi się dzisiaj w nocy, że usunę swoją kryptokorynę, która rosła na środku zbiornika. Była naprawdę potężna. Zasadziłem ją na samym początku, jak zakładałem baniak. No rozrosła się niemiłosiernie. Co najlepsze, czego się obawiałem, akwarium stoi na ziemi ogrodowej. Wiem, że zwartki mają bardzo rozwinięty system korzeniowy. Bałem się trochę to wyciągać. Wiedziałem, że zrobię masakrę w akwarium. No i moje obawy się spełniły. No po prostu to, co się działo, wyciągając tą kryptokorynę, te korzenie dosłownie przerosło moje oczekiwania. No, w szoku dosłownie byłem. Pół wody chyba wymieniłem. Odmulałem cały czas podłoże. Pomieszczenie wygląda, jakby dosłownie, nie wiem, ktoś tutaj miesiąc nie sprzątał. Pokażę. To są resztki kryptokoryny, które sobie zostawiłem. Takimi w miarę korzeniami oddam komuś. Wystawię na OLX-a. A to jest cały układ jej korzeniowy. No jest naprawdę potężny, a już część z tego wyrzuciłem. Proszę zobaczyć. To wszystko było w żwirze. To waży ponad 1,5 kilograma. Straszny był zamęt. Dużo ziemi wypłynęło. Dobrze, że siatki nie miałem. Gdyby tam była siatka, no nie byłoby opcji tej kryptokoryny wyciągnąć. Jak ją złapałem, chciałem ją wydrzeć siłą do góry, no to proszę mi uwierzyć, pół podłoża dosłownie uniosło się do góry. Musiałem po troszeczkę wyrywać, ręce wkładać pod żwir i po prostu przerywać te korzenie. No, na pewno wszystkiego nie usunąłem. Jeżeli coś będzie odrastać, to na pewno będę musiał to usuwać. Dużo pensetą pousuwałem, takich drobnych, które wystawały. Chciałem trochę zrobić więcej przestrzeni dla podopiecznych. Strasznie, mówię, tak jak powiedziałem na początku, bardzo dużo miejsca zajmowała ta kryptokoryna. Dosłownie te ryby w jednym rogu, w lewym cały czas pływały, nie chciały jakoś po całym zbiorniku się tam przez nią przeciskać. <coughs> Przepraszam, a miałem bardzo dużego heńka, który rósł w kupie w lewym rogu. To stwierdziłem, że podzielę go na takie partie, dosyć duże wyszły. Mam nadzieję, że to widać. I taki sobie, mam nadzieję, że jakiś trawniczek z tego urośnie. Będę go przycinał. Na razie go wsadziłem, nie chcę go teraz przycinać, żeby się dobrze ukorzenił.
I chcę tu mieć czysto po tej stronie. Nie chcę już tak mieć zawalonego tego akwarium. Mam dosyć ryb w nim, więc niech też mają trochę przestrzeni. Prawą stronę z korzeniem zostawiłem tak jak była, nie dotykałem jej w ogóle. Jednego się tylko obawiam po tej całej walce, że zruszyłem podłoże i to dość niemiłosiernie. I mam nadzieję, że mi nie wysypie całą tablicą glonów, które powstają w akwarium, bo się trochę przerażę i nie wiem, wtedy to już chyba naprawdę zrobię całkowity restart. Ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. Już tak raz robiłem, może nie aż na taką wielką skalę, ale glonami nie wywaliło. Zobaczymy, jak zbiorniczek trochę ten pył opadnie, jak to będzie wyglądać. Czy ryby nie będą tego Heńka wyrywać, bo też się obawiam tego, a póki co się do niego nie pchają. No nic. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, pokażę Wam zbiornik, jak wygląda po wyklarowaniu wody, jak to się troszeczkę unormuje. Może się Heniek trochę rozrośnie. Szkoda nagrywać tak co 2 dni, bo tu się nic nie zmieni w przeciągu dwóch, kilku dni, nawet tygodnia. Więc do następnego razu. Pozdrawiam, cześć.